Jest początek roku, a to oznacza podsumowywanie minionego, wiecie, wszelakie topki, rankingi i tym podobne. Dlatego ja też postanowiłem, że takową zrobię. Z tym, że nie będzie to moja topka gier z tego roku, tylko ogólnie moich ulubionych gier ever, a to, że robię ją akurat teraz, wynika z tego, że inni teraz robią topki i ja postanowiłem się wstrzelić w ten trend robienia topek właśnie pod koniec roku. Dobra, więc bierzmy się za tą moją topkę 5 ulubionych gier ever, chociaż najpierw chciałbym wspomnieć o kilku grach, które się do samego rankingu nie dostały, chociaż były tego bliskie. Seria Tomb Raider oraz Uncharted. Te dwie serie postanowiłem wrzucić do jednego wora, ponieważ mimo wielu różnic są to jednak dość podobne produkcje i mi się w nie gra równie przyjemnie. I co prawda Uncharted 4 pojawi się jeszcze w jednym moim rankingu, ale akurat tutaj się nie dostał. Problem z tymi seriami mam taki, że chłonę kolejne odsłony jak gąbka. Bardzo dobrze bawiłem się we wszystkich pięciu częściach Uncharted, bo liczę złotą otchłań na Vita, jak i przy obu Tomb Raiderach po reboocie, ale za każdym razem wiem, czego się spodziewać i dostaję dokładnie to, co chciałem. To trochę tak jak McDonald's, za każdym razem dostajesz te same nuggetsy, za każdym razem są pyszne i bardzo je lubisz, ale żadnym nowym smakiem cię nie zaskoczą. Seria Ratchet & Clank. I w sumie dość podobnie mam z serią od Insomniac. O ile od gier z PS2 z uwagi na trochę archaizmów się odbiłem, o tyle wszystkie standardowe odsłony od Tools of Destruction wchłonąłem bez zająknięcia i bawiłem się świetnie. Nie grałem tylko w te udziwnione części w stylu załogi Q czy 4 za 1, bo te odsłony nieco zmieniały zamysł Ratcheta, chociaż nad załogą Q się zastanawiam, bo w sumie to taki tower defense z mechaniką Ratcheta. Ale nie jest to tak łatwo dostać, a poza tym mam trochę innych gier do ogrania, więc jak to będzie z tym, zobaczymy. Ori and the Blind Forest. Z Ori mam natomiast inny problem. Oczekiwania. Przed zagraniem nasłuchałem się, jakie to Ori jest świetne, nie ma wad i tak dalej. I o ile wciąż jest to świetna gra, która dała mi kupę satysfakcji przy jej przechodzeniu, o tyle nie było tu tego zaskoczenia, efektu wow, którym cechuje się większość tytułów, które do właściwej topki się zakwalifikowały. Ale dobra, przejdźmy już do nich. Miejsce piąte.
Sunset Overdrive.
Tutaj też, tak jak przy Ori, oczekiwania miałem dosyć wysokie, ale jednak Sunseta pokochałem za coś innego. Zresztą nie tylko niego.
Chodzi tu o flow poruszania się, o to, jak w pewnym momencie, gdy wszystkie ślizgi, wyskoki czy biegi po ścianach łączy się tak płynnie, że uświadamia się, o kurde, jakie to jest zajebiste. Do tego stylistyka mi bardzo podpasowała, nawet ci bardzo nastolatkowi nastolatkowie, chociaż tutaj pewnie pomogło przełączenie konsoli od razu na angielski. Było tu kilka całkiem śmiesznych gagów, a i muzyka dawała radę. Na miejscu czwartym Rayman Legends.
Do tej gry mam dość duży sentyment, ponieważ jej recka była jedną z pierwszych recek na kanale.
I tak jak tam wspomniałem, było to dla mnie dość ważna gra, bo zarówno była to pierwsza gra, jaką w ogóle ukończyłem, jak i taka, którą ukończyłem dwukrotnie. Później bodajże jeszcze raz ją przeszedłem i czasami do niej wracam, bo wciąż pozostaje to fantastyczna platformówka ze świetnym stylem graficznym, rdzeniem rozgrywki i całą masą kontentu, który starcza na naprawdę długo. A już zwłaszcza poziomy muzyczne zrobiły mi tę grę i jako koleś, który całkiem gry muzyczne lubi, polubiłem i te poziomy. I to bardzo. Na miejscu trzecim Saints Row 4.
W sumie to ta gra miałaby szansę stać się grą, w której spędziłem najwięcej godzin ze wszystkich, w jakie grałem. Gdyby nie to, że grałem wcześniej w Minecrafta. I że przeszedłem większość Wiedźmina 3.
Co nie zmienia faktu, że w grze, w której kampania starcza na jakieś 15 godzin, ja spędziłem ponad 60, przechodząc grę 4 razy i za każdym razem czyszcząc mapę praktycznie ze wszystkiego. Jest to bowiem zasługa jednej rzeczy – supermocy. To głównie ten tak dobrze wykonany element przykuł mnie do tej gry na długie godziny i żadnej nie żałuję. I tu ciekawostka, w momencie publikacji recenzji Raymana uważałem właśnie Legends za moją ulubioną grę. Przy recce Saints Row 4 właśnie Saints Row wskoczył wyżej, ale później ograłem jeszcze dwie gry. Miejsce drugie. Dust an Elysian Tail.
I tu jest kolejny ciekawy wybór na mojej liście, bo jak niby taka prosta Metroidvania z antropomorficznymi zwierzaczkami miałaby mnie zachwycić? A jednak Dust to gra fantastyczna.
Nie dość, że mechanika rozprawiania się z wrogami pomimo braku krwi jest satysfakcjonująca, to jeszcze fabuła, mimo na pierwszy rzut oka infantylnych postaci, potrafi mocno zaangażować i nawet wylatujące z wrogów cyferki i tego typu excelowe elementy nie potrafiły mi zepsuć tej świetnej gry.
I żałuję, że akurat na tą grę wybrałem eksperymenty z formułą recenzji, bo jednak ta gra zasługuje na lepszy filmik niż to, co wtedy wymłodziłem. I o tym, jak dobra jest to gra, niech świadczy fakt, że jakiś czas temu na jej podstawie zrobiłem taki oto dziwny filmik w After Effects.
I miejsce pierwsze. Enslaved: Odyssey to the West. Wow, po prostu wow. Taką miałem reakcję po ograniu tej gry. I przy okazji też taką, jaką widzieliście na początku mojej recki tej produkcji.
Gra ta mnie kompletnie zaskoczyła. I pewnie jest tu duża zasługa braku oczekiwań, bo w grę zdecydowałem się zagrać głównie dlatego, że widziałem, że ma fajny parkour rodem z Uncharted, a także jest robiona przez Ninja Theory, których reboot DMC bardzo mi się podobał.
I byłem pod ogromnym wrażeniem zarówno fantastycznej jak na standardy siódmej generacji oprawy, świetnie zarysowanej relacji między postaciami i ogólnie całej fabuły, jak i rozgrywki, która w ramach takiego dość liniowego i oskryptowanego slashera z dużą ilością parkouru jest niezwykle przyjemna. Jeśli lubicie Uncharted czy Tomb Raidery, slashery albo podoba wam się klimat nadchodzącego Horizon Zero Dawn, to zdecydowanie polecam zagrać, nie powinniście się zawieść.
No i to tyle. Oto moje 5 gier wszechczasów plus kilka, które były tego bliskie. Wydaje mi się, że żaden wybór nie był tu zbytnio oczywisty i zaskoczyłem was swoimi typami. Ja tymczasem zapraszam was do napisania w komentarzu, jakie by było wasze top gier ever, niekoniecznie musi być 5. Zapraszam was też do klikania w ten czerwony przycisk subskrybuj na dole oraz dzwoneczek obok niego, bo podobno tak się teraz powinno robić. To ja się z wami żegnam. Na razie.